Dnia 21 kwietnia 2013 roku w Synagodze Nowej w Gdańsku odbyła się promocja książki Światła Jerozolimy Marka Suchara. Wydarzeniu towarzyszył koncert piosenek izraelskich w wykonaniu Hanki Suchar i Valerego Filipova.
Synagoga Nowa we Wrzeszczu wróciła z powrotem w posiadanie gminy w sposób fizyczny 2,5 roku temu. Przedtem znajdowała się od lat 50. szkoła muzyczna. W Synagodze Nowej, tutaj gdzie się znajdujemy, Partyzantów 7, odbywa się pełnia życia żydowskiego na terenie Trójmiasta. Organizujemy oprócz tych statutowych obowiązków, które ciążą na gminie, a więc organizowanie świąt, wszelkiego spektrum życia żydowskiego, wykładów, nauka Tory, nauka języka hebrajskiego, mini jesziwy, dziesiątki spotkań z różnymi ludźmi, od rabinów poprzez pisarzy. Oraz mamy taką koncepcję, którą wprowadzamy w życie. Chcemy, żeby w tym budynku miała miejsce promocja kultury żydowskiej, tej historycznej, ale i tej, która się dzieje tu i teraz, a więc dotyczącej współczesności Izraela i oczywiście całego dziedzictwa Żydów, nie tylko gdańskich, ale i Żydów polskich. A jak wiemy, ta historia ma, niektórzy mówią 800, niektórzy mówiąc 1000 lat.
ומה שיפתח לנו מחכה.